W okolicach Opola, w Chrzelicach rozpoczyna się realizacja idei łączenia nowoczesności z przeszłością. Tutaj Fundacja Ortus organizuje obóz kultury MediaLab.
MediaLab to jest coś, co uważamy jest taką nową instytucją kultury, takim miejscem, w którym jakby spotykają się ludzie, którzy chcą coś zrobić, mają bardzo różne kompetencje od po prostu dobrych pomysłów po jakieś konkretne umiejętności związane z technologiami.
Centrum Dialogu Kultur w Zamku Chrzelickim ma być czymś wyjątkowym. Ambicją Fundacji Ortus jest stworzenie najważniejszego ośrodka promującego kulturę i sztukę w regionie.
I będziemy szukali takich osi działania, które by z jednej strony dawały jakąś wartość dla samego genius loci, czy dla miejsca granicznego, ale właśnie tej granicy zachodniej, a z drugiej strony takiej sztuki, która gdzieś wychodzi w stronę nowych technologii i działania sieciowego.
Zamek w Chrzelicach ma być ośrodkiem dialogu poprzez sztukę, współpracę twórczą artystów, ludzi kultury i animatorów. Będzie miejscem rezydencji artystów, międzynarodowych spotkań i wystaw czasowych.
Przestrzeń jest bardzo ważna. To jest tak, że my się dusimy w galeriach, my się dusimy w jakichś małych przestrzeniach w mieście, gdzie jest miejsce na różne rzeczy, na jakieś hale zakupowe, czy na jakieś sale konferencyjne, na różne rzeczy, a sztuka potrzebuje przestrzeni, także ja się nie boję tego, że to jest duże.
W średniowieczu Chrzelice były jedną z najpotężniejszych twierdz warownych na Śląsku. Zamek należał do Piastów Pruszkowskich, w XIX wieku do zamożnej rodziny Hellerów. W latach 60. zeszłego wieku zamek popadł w ruinę. Nowoczesna przebudowa zamku w Chrzelicach wyszła z inicjatywy Fundacji Ortus. Projekt architektoniczny Centrum Dialogu Kultur przygotowuje firma OP Architekten.
Ruiny są otoczeniem nowego budynku znajdującego się w środku, który jest konstrukcją stalową. Jednocześnie ta konstrukcja stalowa tworzy szkielet ratujący przeszłość, czyli ratujący historię zamku, podtrzymuje mury.